Przez drzwi w przedniej i tylnej części samochodu.
Wiedeń, miasto, które dzisiaj absolutnie zaskakuje fantastyczną pogodą. Miasto słynące z takich miejsc jak słynna opera czy zamek Schönbrunn, ale dzisiaj będę eksplorował je nieco w inny sposób i postaram się znaleźć najciekawsze miejsca związane z mroczną przeszłością tego miasta. Pierwszy przystanek tej niestandardowej wiedeńskiej wycieczki to Narrenturm. Narrenturm jest ciekawym budynkiem ze względu na to, że był pierwszym oddziałem psychiatrycznym kontynentalnej Europy, wybudowany w 1784 roku. 139 indywidualnych pokoi, cel, znajdowało się w tym budynku, natomiast nie służył on zbyt długo jako oddział psychiatryczny, ze względu na to, że mniej więcej już kilkanaście lat później, gdzieś w latach 90. XVIII wieku, zmieniono podejście do leczenia psychiatrycznego i taka izolacja funkcjonowała stosunkowo tutaj krótko. A dzisiaj jest to siedziba Muzeum Patologiczno-Anatomicznego. Wejdźmy. Żadnego zaskoczenia w środku oczywiście nie można nagrywać i rzeczywiście był tam pewien pan, który bardzo, bardzo tego pilnował, żeby nikt przypadkiem nie zrobił zdjęcia, nikt niczego nie nagrał. Natomiast ja nie wiem, czy to jest najfajniejsza rzecz do oglądania, bo to jest rzeczywiście mocno anatomiczna wystawa. Można sobie obejrzeć różne efekty chorób, raka i innych tego typu obrzydliwości i jest to bardzo graficzne. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, lubi te klimaty, to pewnie, ale ja teraz pójdę coś zjeść albo zobaczyć coś innego, bo no ciężko, ciężko mi się to miejsce zwiedzało. Teraz kilkanaście minut spaceru, krótka przejażdżka tramwajem. Zresztą tramwaje tutaj zaskoczyły mnie trochę negatywnie, bo ostatni raz tak historycznym pojazdem jechałem naprawdę wiele lat temu. Następny punkt wycieczki to będzie Muzeum Fałszerstwa, w którym znaleźć można po prostu znakomite kopie największych dzieł sztuki i historie z nimi związane. Idąc po okolicy, natknąłem się na kościół wotywny, wybudowany w podzięce za to, że zamach z roku 1853, zamach na cesarza Franciszka Józefa, okazał się być nieudany. Można zajrzeć do środka, akurat jest otwarty, więc nie odmówię sobie tej przyjemności. Kościół jest niestety w trakcie remontu, więc nie widać całości ani z zewnątrz, ani z wewnątrz. Dodatkowo w środku jest też muzeum, ale muzeum nawet nie sprawdzałem co i po co, bo gdybym chciał wejść do każdego muzeum, które spotkałem już do tej pory po drodze, no to po prostu bym tutaj nawet nie dojechał, bo jest ich zbyt wiele. Tak sobie właśnie zdałem sprawę, że nie sprawdziłem, w których z miejsc, które planuję odwiedzić, można nagrywać, więc może się za chwilę okazać, że cały ten film to będzie moja gadająca głowa plus trochę widoków z tramwaju. Tyle. No ale zobaczymy. O, dokładnie takie tramwaje. Tu u nas już od wielu lat takich nie ma. Jestem na miejscu i oczywiście nic wam nie pokażę, ponieważ nagrywać nie można. Ale zanim wejdę do środka i sam sobie obejrzę, to pokażę wam coś, co się nazywa Hundertwasserhaus. Ten, przyznajcie, dość niezwykły budynek powstał w latach 1983-1985. Jest konceptem austriackiego artysty, który zaczynał jako malarz o nazwisku Hundertwasser. Ponieważ Hundertwasser nie był architektem, to jego koncepcja została wcielona w życie przez architekta Józefa Krawinę. Patrzę i patrzę na ten budynek już od paru ładnych minut i Podejrzewam, że artysta by się obraził, ale kojarzy się trochę z budynkami Gaudiego, które są w Barcelonie. Spędziłem w tym muzeum falsyfikatów może z 15-20 minut, z czego większość czasu poświęciłem na czytanie o mistrzach sztuki fałszerstwa i to rzeczywiście było ciekawe, ale sama wystawa rozczarowująca, w sensie tych prac było tam stosunkowo niewiele. Było widać, że znakomita większość z nich to są prace w stylu, prace inspirowane, a nie kopie, tudzież niesamowite fałszerstwa, które mogły nabrać największego nawet znawcę sztuki, więc powiem szczerze, nie warto. Lepiej przyjechać tutaj, zobaczyć ten Hundertwasserhaus, a poza tym można iść gdzieś dalej. Zwykle jak gdzieś jestem i tak na krótko, żeby coś zobaczyć, zwiedzić, to mam straszny opór przed tym, żeby pójść coś zjeść. To znaczy, szkoda mi po prostu czasu. Lepiej pójść coś zobaczyć, nawet gdzieś usiąść, popatrzeć. Ale tutaj postanowiłem połączyć przyjemne z pożytecznym, bo jest już 13, jeszcze nie jadłem śniadania i idę zaraz na podobno największego sznycla, jakiego można zjeść w Wiedniu. Mam nadzieję, że będzie tak dobry, jak ma być duży. No więc nie jestem zachwycony, ponieważ Figlmüller, jak się ta restauracja nazywa, która serwuje te podobno najwspanialsze sznycle, niestety jest oblegana, nawet mimo że jest w sumie dość wcześnie, bo dopiero 13, no ale kolejka stoi tutaj na ulicy, gdzieś tam widać tych ludzi, no nic. Spróbować czy nie spróbować? Może jakiś pojedynczy stolik będzie dostępny, to wtedy sobie na spokojnie będę mógł coś zjeść. Takiego bydlaka dostałem. Ręka dla skali. Tak, zjem. Dobry. O, może być. W tej lokalizacji, w sensie w tej okolicy, Figlmüller ma dwa miejsca, w których można zjeść. Natomiast pytanie, czy warto akurat sznycla. Tłusty, drogi. Powiem szczerze, ja dałem lepsze miejsce, ja dałem lepsze mięso oczywiście. Natomiast to, co podali w formie sałatki ziemniaczanej, absolutne mistrzostwo. Chociażby po to warto było przyjść, bo sam kotlet, tak jak mówiłem, no kotlet, no cudów nie będzie w przypadku tego miejsca. Po chwili trafiamy pod katedrę Świętego Stefana, gdzie można się przejechać i dorożką, i policyjną limuzyną. No i przede wszystkim wpaść w całkiem pokaźny tłum.
W środku można zwiedzić muzeum, katakumby, parę innych rzeczy, ale nie miałem tego dzisiaj w planie, więc no, przy innej okazji. Teraz mam tutaj kilka propozycji w okolicy i na coś się muszę zdecydować, zanim dzisiejszy tour po mieście dobiegnie końca. Ciekawe, czy ta cała policja ma związek z wizytą turystów z Poznania. Strzelałbym, że prawdopodobne. Ostatni punkt dzisiejszego tournée kulturalnego to Kapuzinergruft. To jest taka grota, katakumby pod kościołem kapucynów, w których pochowane są ciała 145 członków rodziny habsburskiej. W środku oczywiście nagrywać nie wolno, ale gdzieś tam spod pachy udało mi się chyba kilka ujęć złapać. No trzeba przyznać, że Habsburgowie mieli rozmach, ale myślę, że warto wejść, zerknąć. I to już naprawdę wszystko. Chociaż została jeszcze jedna mała rzecz. Akurat przy okazji, bo przechodziłem budynek słynnej opery wiedeńskiej. Okej, tak naprawdę ta jedna rzecz, o której mówiłem, to jest główny powód mojego przyjazdu tutaj, czyli ten stadion tam w tle, mecz Austria Wiedeń, Lech Poznań. Ludzi jest całkiem sporo i powiem szczerze, że mam wątpliwości, czy więcej jest kibiców Lecha Poznań, czy kibiców lokalnych, no ale zobaczymy.
Für unsere Austria Wien!